Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Oruk na kanale Ichisen. W dzisiejszym odcinku przedstawimy wam historię Uzumaki od początku do końca. Zapraszam do oglądania. Klan Uzumaki pochodzi z Uzushiogakure, wioski znajdującej się w kraju wirów. Jak zapewne wiecie, główny bohater, czyli Naruto Uzumaki, pochodzi z tego klanu. Klan jest potomkami Ashury Otsutsuki, posiadają pewne pokrewieństwo z klanem Senju. Przez pokrewieństwo posiadają bliskie relacje, które przetrwały do dziś i przełożyły się na wioskę liścia. Przyznanie na tył kamizelki Shinobi z Konohagakure symbolu klanu Uzumaki. Wioski posiadały dobre relacje, a nawet została wybudowana w Konoha świątynia masek klanu Uzumaki. Między innymi była tam maska, której użył Orochimaru do odzyskania dusz Hokage od Boga Śmierci. Przez doskonałe umiejętności Fuinjutsu klanu Uzumaki stworzyły one lęk u innych wiosek całego świata. Jakiś czas po przeniesieniu Kushiny Uzumaki do Konohy, Uzushiogakure zostało zniszczone przez potężną technikę. Ocaleli rozprzestrzenili się po świecie, przykładami są Karin Uzumaki, rodzice Nagato, czy sam Nagato Uzumaki. Klan towarzyszył nam przez całą serię i było wiele wspominek o nim, nawet w kolejnych częściach, czyli Naruto, Shippuden i Boruto. Uzumaki posiadają niezwykłe siły życiowe, co uratowało Kushinę, kiedy Tobi odpieczętował z niej dziewięcioogoniastego. Posiadają także niezwykłą ilość czakry. Klan został w pewnym stopniu odbudowany przez Naruto Uzumakiego, który spłodził syna i córkę. Nazywają się Boruto i Himawari. Niektórzy w klanie Uzumaki mają umiejętność szybkiego leczenia przez konsumpcję czakry, a dokładniej ugryzienie danego miejsca. Jeszcze parę ciekawostek na temat klanu Uzumaki to, że Uzumaki oznacza wir. Czerwone włosy są pospolitą cechą i znakiem charakterystycznym Uzumaki. Istnieje odpowiednik Naruto i jest nim Menma z filmu Road to Ninja. Niestety film nie jest kanoniczny. To by było wszystko na tyle. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Narka.